Ojej, ktoś tam jest i chyba płacze. Pójdę sprawdzić.
Moje dziecko.
Co się stało?
Kim pan jest i czego pan chce?
Niech pani się nie boi, ja chcę pani pomóc.
Moje dziecko, moja córeczka, ona umiera.
Co jej dolega?
Nie wiem, ma dreszcze, gorączkę i nie może oddychać.
O, to zapewne dżuma. Pewnie słyszała pani już o takiej chorobie.
Tak, mój mąż na to umarł. Nie chcę, żeby taki sam los spotkał moje dziecko, a nikt nie chce mi pomóc.
W takim razie musi mnie pani zaprowadzić do swojej córeczki.
Bardzo dziękuję. Teraz mało na świecie jest takich ludzi, którzy ofiarowują swoją pomoc bezinteresownie.
Chodźmy. Szkoda czasu, musimy pójść do pani domu. Gdzie pani mieszka?
<laughs> Na skraju lasu.